Jeszcze nadaję. Ja tak się śmieję, bo ostatnio miałem kilka telefonów moich przyjaciół zaniepokojonych, dlaczego tak długo nie ma kolejnego odcinka naszego programu Spotkałem Myśliwych. No długo, niedługo, nie wiem, osiem dziewięć dni. Tak się poskładało, tych ostatnio tych wyjazdów było bardzo dużo. No ale też oprócz programu Spotkałem Myśliwych, to jak każdy z nas mam też swoje jakby prywatne życie. Mam, mam dom, o który trzeba czasami zadbać, no więc był taki czas małych remontów, jakieś tam wymiana drzwi, jakieś tam prace hydrauliczne, więc nawet nie miałem głowy ani czasu do montowania kolejnych programów. Trochę materiałów zostało, ała, plecy mnie bolą jeszcze po tych pracach. Trochę materiałów zostało, bo jeszcze oczywiście ze spotkań naszych bieszczadzkich w Solinie, ale to będzie później. Potem był Jarocin, piąty Jarociński Festiwal Kultury Łowieckiej, no i w kolejnym tygodniu był Hubertus, ten krajowy w Krakowie. Taki uroczysty z okazji stulecia polskiego łowiectwa. Też na nim byłem. Z Jarocina zresztą opublikowałem ten program, gdzie Tomek pokazywał w piękny sposób, jak się wabi byki. No ale tak to wszystko się od, odwleka, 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 po prostu nie miałem czasu. Ale teraz znowu się zabiorę za zamontowanie kolejnych materiałów, nagrywanie kolejnych materiałów, trochę znowu wyjazdu przede mną. Dzisiaj jestem, witam Was w moim kole, ale w tym drugim naszym obwodzie. To jest obwód, który graniczy, już nieraz o tym mówiłem, graniczy z kołem Rogacz w Pleśniskach, czyli z kołem, gdzie prezesem jest Zdzisiu Korzekwa, gdzie poluje Marcin Kurzyk, Patryk Kurzyk, moi przyjaciele, więc my mamy wspólną granicę, ale akurat nie w tym miejscu. To jest inne łowisko. Przyjechałem tutaj też, przyjechałem tutaj też dlatego, że mamy u nas dewizowców na byki. No, tak to często jest, że jest konieczność, więc łowisko jest czasowo wyłączone i postanowiłem tutaj przyjechać. Jest piękna pogoda, znowu gorąco. Tu są wszędzie zasiewy kukurydzy. Usiądę sobie na ambonie. Nawet zapomniałem pastorału dzisiaj, ale i tak nie mam zamiaru chodzić, bo nie ma to żadnego sensu. Siadam na ambonie. Jak nie na jednej, to potem przejdę na drugą. No i w odstrzale wszystko. Też byk, łania, ciele, no bo tu są jelenie w tym, w tym łowisku, ale mało ich jest, raczej przechodnie, ale się zdarzają, więc może. Oprócz tego są jeszcze kozły. Mam wpisane chyba dwa selekcyjne, jeszcze jednego łownego, bo do tej pory żadnego kozła nie strzeliłem. No oczywiście dziki, tam drapieżniki. Także spróbuję, spróbuję zapolować. Posiedzę, tu jest bardzo fajnie, takie miejsce ustronne w cieniu znalazłem. No i Zapraszam na kolejne odcinki naszego programu. To nie jest tak, że zaprzestałem działalności, bo trochę, bo, bo przestałem jakby przez, nie wiem, osiem dziewięć dni publikować kolejne materiały, ale powiem tak szczerze, że czasami nachodzi człowieka takie znużenie. Jeżeli tego wszystkiego jest za dużo, to za dużo się tego kumuluje. Musi być jakiś, jakiś oddech. Trzeba mieć czas na złapanie oddechu. To, że miałem remonty w domu, to też był taki, taki dobry czas właśnie na złapanie tego oddechu. Z jednej strony praca fizyczna, bo ja żadnej pracy się nie boję. Montuję drzwi, układam płytki, potrafię zrobić wszystko, dosłownie, ale ja to lubię robić. Ale z drugiej strony właśnie jest taki czas na, na złapanie takiego oddechu, na przemyślenie pewnych spraw. No więc to był taki okres. No teraz znowu wracam jakby do tych polowań, do nagrywania. Gdzieś tam się za chwilę wybieram w kolejne wyjazdy. Dziękuję oczywiście wszystkim moim przyjaciołom za zaproszenie. Dziękuję organizatorom Hubertusa Jarocińskiego za zaproszenie, Hubertusa Krajowego, szczególnie Maćkowi Dwornikowi za gościnę. I te materiały za jakiś czas zobaczycie. A teraz w tym odcinku, do którego teraz nagrywam ten, ten wstęp, postaram się dołączyć takie krótkie, niedługie, spot, niedługi fragment materiałów, które nagrywałem podczas pobytu na festiwalu, na piątym Festiwalu Kultury Łowieckiej w Jarocinie. Czasami tak się zastanawiam, czy, czy te nasze spotkania właśnie Hubertusy się nie powtarzają, czy nie jest to wszystko tak na tak zwaną jedne, na jedno kopyto. No czasami tak jest. W Jarocinie próbowano to trochę zrobić inaczej, bo połączono jakby trzy imprezy. Zresztą to ja to opowiem, opowiem w samym, w samym materiale z tego festiwalu. Próbowano te połączyć, no nie wiem, czy, czy jest to szczęśliwe, czy nie. To znaczy o tyle, o tyle to jest fajne, że jest o wiele więcej ludzi jakby na tym. Są jakieś, to jest kolejna jakaś próba połączenia tych imprez, bo generalnie no trudno naprawdę coś wymyśleć. Ten czas jakby świętowania tej, tej stulecia tego Polskiego Związku Łowieckiego, czy nie polskiego, polskiego łowiectwa zjednoczonego, o tak, bo łowiectwo w Polsce istniało od wieków, prawieków, powoli mija, no bo to już mamy w tej chwili połowę września. Czy, czy te obchody były uroczyste, czy były właściwe, czy nadano im właściwe rangą, rangę, trudno powiedzieć. Takim olbrzymim zgrzytem na tym wszystkim, na tym wizerunku to jest ta ciągła kłótnia między zarządem głównym a Naczelną Radą Łowiecką albo Naczelną Radą Łowiecką a zarządem głównym. Jakoś nasi koleżanki, koledzy nie potrafią się pogodzić. Ciągle trwa ta wojna, to już nie jest wojenka, to jest prawdziwa wojna. I też właśnie na tych Hubertusach jest to przykre, że Albo tych władz nie ma, albo jeżeli są, tak jak na przykład na Hubertusie Krajowym nie widziałem prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej nie, w ogóle, a to znaczy, czy ktoś był z Naczelnej Rady Łowieckiej, to nie wiem, bo ja tych ludzi w ogóle nie znam. Jak, jak podejrzewam dziewięćdziesiąt dziewięć procent myśliwych w Polsce. My tych ludzi w ogóle nie znamy, no więc trudno ich było jakby wyłuskać, czy oni byli, czy nie. No znam, znam prezesa Malca, prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej, no z widzenia go znam, bo praktycznie z nim nigdy nie rozmawiałem. Ale to wiem, ale jego nie widziałem. No ale tak to cały czas, no i to jest, to nie jest mały zgrzytek, to jest potężny zgrzyt na tym naszym wizerunku, na naszym wizerunku właśnie. Bo skoro my się tak kłócimy, teraz jeszcze parę słów, no bo wybory. Za chwilę są wybory, za miesiąc. Oczywiście politycy nam obiecują wszystko. Ja już słyszałem, że już piętnastoletnie dzieci mogą polować, chociaż młodzież może już polować, że to wszystko już jest załatwione, no nie, nie wiem nic. Ktoś mi tylko mówił, ale na, na razie oficjalnie nic nie wiadomo. Każda ze stron obiecuje tak zwane gruszki na wierzbie, chociaż w tym roku owoców w ogóle nie ma. Także nawet tych gruszek na tej wierzbie nie będzie. Z tym, że zawsze patrzmy na to racjonalnie. Bo wiemy doskonale, że politycy przed wyborami, żeby się dostać do tak zwanego korytka, zrobią wszystko. Obiecają nam no, dosłownie no, cuda jakieś i wianki, a potem oczywiście wszystko wróci do normy. Jak już się dochłapią, jak już korytko będzie w zasięgu rączki, to już wtedy będzie inaczej. Nie? To znowu wró-, wróci, wróci stare tak zwane. Więc zastanówmy się głęboko, jeżeli będziemy głosować, na kogo będziemy głosować. Zadawajmy pytania tym naszym politykom, czy warto, czy nie warto, no nie wiem. W każdym razie trzeba się głęboko zastanowić, bo to też jest nasza przyszłość. Bo trzeba się, trzeba sobie uzmysłowić, że może być tak, że nie będziemy polować. Ja już o tym wielokrotnie mówiłem. Bo do władzy niech dojdzie w jakichś tam układach nieszczęsnych tak zwana lewica liberalna jeszcze i możemy bardzo szybko od tak pyk i nie polujemy. Ale miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Życzę wszystkim jeszcze, którzy nie upolowali byka, czy jeszcze nie brali udziału w takim prawdziwym rykowisku, żeby tego zaznać, bo to jest takie clue tego naszego łowieckiego życia, takie nie, nie zwieńczenie, ale taki najpiękniejszy okres, dla mnie też. Myślę, że jeszcze tego rykowiska posmakuję. Noce już są chłodne, także jest szansa, że te byki już się odzywają, bo jak słyszałem, u nas już też te byki zaczynają mocno ryczeć. No więc być może, być może, bo już dawno byka nie strzeliłem, więc być może święty Hubert pomoże. No a teraz już na ambonę zobaczymy, co się tu wydarzy.
No niestety, bór nie podarzył. Widziałem w sumie tylko jednego kozła, ale dosyć daleko. I chyba z dziesięć zajęcy. Teraz jak już taka szarówka jest, to w termowizorze widzę, że przynajmniej z dziesięć zajęcy, czyli zajęcy jest wszędzie dużo. No jakoś tak, tu jeszcze przyjechał przed chwilą rolnik, opyla coś. Ale nie ma co zwalać na jakieś inne przyczyny. Po prostu zwierzyna no, nie, nie wyszła dzisiaj, nic tu nie widziałem w zasadzie. Chciałem Was zaprosić na taką krótką relację teraz właściwie. Chciałem Was zaprosić na krótką relację z piątego Jarocińskiego Festiwalu Kultury Łowieckiej. No i do zobaczenia gdzieś w łowiskach, może następnym razem bór coś podarzy. Miejsce fajne, wokół kukurydza. Tu może gdyby było ściernisko, to więcej by wychodziło zwierzyna. Tu jest poorane świeżo. No ale zawsze jest jakieś ale. Wracam do domu i mam nadzieję, że już będzie nasze łowiska będą, znaczy nasze, te podstawowe moje łowisko miejscowe będzie otwarte i można będzie zapolować na byki znowu. Jeszcze popatrzę w termowizorze. No znowu kolejne zające. Gdzieś tu wychodzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć zajęcy.
Witam Was z Jarocińskiego Festiwalu Kultury Łowieckiej. Taki wy wykorzystuję moment, bo tu trwają próby, żeby jeszcze powiedzieć parę słów. Jest to impreza dwudniowa, sobota i niedziela. Impreza, jak widzę, bardzo rozległa, duża. Tam panie się przygotowują, nasze Diany, które też będą uczestniczyć w tej części oficjalnej. No postaram się pokazać taką relację z tego, co się tu będzie działo. Z tym, że zdaję sobie sprawę, jak zwykle, że wśród naszych myśliwych zainteresowanie takimi imprezami, jeżeli się je pokazuje, jest bardzo nikłe, co jest też przykre. To jest bardzo przykre, bo generalnie ja już dawno o tym stwierdziłem, że myśliwi w większości interesują się tylko strzelaniem. Niestety taka jest gorzka prawda. Jeżeli się pokazuje właśnie takie imprezy jakieś kulturalne, zainteresowanie widzów jest bardzo małe. Ja sobie zdaję z tego sprawę, ale z drugiej strony jest naprawdę, jest to, jest to bardzo, bardzo przykre, bo o czym my mówimy, jeżeli chcemy promować łowiectwo, pokazywać je, a sami w tym, sami się nie interesujemy własnymi dziejami, własną historią, własnym, własną działalnością. No więc kole, koleżanki, koledzy, zastanówcie się trochę, czy nie warto byłoby poświęcić trochę większego zainteresowania tym naszym działaniom na niwie łowiectwa, jak mówię to górnolotnie. Ale to jest tylko taka moja dygresja, niestety smutna, nie tylko moja. No więc pogodę mamy piękną, sobotni ranek, jeszcze trwają przygotowania, my już tam nasze stoisko też mamy gotowe. No i będzie relacja, postaram się oczywiście pokazać fragmenty tego Jarocińskiego Festiwalu, to już piąty Jarociński Festiwal Kultury Łowieckiej, jak widzicie. Tam nasze panie próbują cały czas, a tu jest wystawa zrzutów.
Dobrze.
Mnóstwo zrzutów. Zobaczcie sami, jakie ilości.
Gdzieś daleko.
Niesamowite ilości.
Po Marlenie. Bardzo. Po Marlenie.
Zrzuty jelenia, ale też jak widzę tutaj łopaty Daniela, bo niektóre są przepiękne.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Możecie się włączyć. Proszę, już jesteś. No już. Nie, tu, z góry. Dźwięki, dźwięki, możemy jednego lizaka? Dalej, Liga.
Witam widzów kanału Spotkałem Myśliwych na Hubertusie Wielkopolskim w Jarocinie. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, piąta edycja Jarocińskiego Festiwalu Kultury Łowieckiej Święto Darów Natury. Troszkę opowiem o początku, o historii tego wydarzenia. dwa tysiące osiemnasty rok, wspaniała miejscowość Tarce, miejscowość pod Jarocinem,
Dwie dekady znacząco wpłynęły na kształt współczesnego świata.
właściciel historyczny hrabia Gorzeński, myśliwy, leśnik, społecznik.
To lata dwudzieste i trzydzieste dwudziestego wieku.
W tym miejscu po raz pierwszy stworzyliśmy Jarociński Festiwal Kultury Łowieckiej, w którym uczestniczył oczywiście Tadeusz Mirczewski swoim programem.
Zachodzące wówczas w społecznym, obyczajowym i kulturowym procesy na nowo określiły codzienne życie społeczeństwa.
Uczestniczył także program Zew Natury, który do, do dzisiaj z nami nam towarzyszy.
Spowodowane było to gwałtownymi zmianami.
Dziękujemy bardzo. Bardzo prosimy o ocenę.
Tam są sędziowie.
I pozostała nam ostatnia osoba.
To ocena za ten występ.
Dziękujemy bardzo. Bardzo proszę o ocenę. A teraz, szanowni państwo, nasze, nadszedł czas na dekorację. Przed nami miejsce trzecie. Ogromne gratulacje dla Huberta Nadolnego!
I pozostań z nami tutaj na środku. Miejsce drugie, szanowni państwo, Tomasz Goździejewski. I zróbmy miejsce na środku, ponieważ the winner is Tomasz Kurzyński.
Czyli mistrz Europy.
Bardzo proszę o zrobienie już takiego prawdziwego podium. Wyjdźmy panowie na środek. Zapraszam na środek bardziej tutaj. Niech teraz będzie tyle. Krótka chwila dla fotoreporterów. Do przodu, do przodu, dwa kroki.
No, żeby się odsunął.
Moi drodzy, i teraz, żeby nie popsuć nam obiektywów tutaj, czy wszystkie media mają już to uchwycone? Jednak cofnąć za blisko. Jeszcze kawałek do tyłu i teraz jest chyba ten moment. Mamy to. Dziękujemy serdecznie. Ogromne brawa! Szanowni Państwo, aby tradycji stało się zadość. Moi drodzy, dziękuję serdecznie uczestnikom. Możecie już Państwo zejść ze sceny. W tym momencie pozostaje najlepsza trójka. I zobaczymy, co ta najlepsza trójka pokaże.
Zaraz, zaraz, chłopie.
Dziękujemy serdecznie, ogromne brawa!
Teraz zaczynają się już występy, ale ja chciałem wam pokazać tutaj taką część troszkę niezwiązaną z łowiectwem, bo ta impreza jest tak jakby, to jest, to są trzy czy cztery nawet imprezy w jednym. Tu jak widać najwięcej to jest stoisk oczywiście koła kół gospodyń wiejskich, bo panie są bardzo licznie reprezentowane.
Do ślubowania.
Proszę o powtarzanie za mną. Przystępując do grona polskich myśliwych, ślubuję uroczyście przestrzegać sumiennie praw łowieckich, chronić przyrodę ojczystą, dbać o dobre imię Polskiego Związku Łowieckiego i godność polskiego myśliwego.
Trwa teraz takie pokazowe ślubowanie, prawdziwe, ale dla publiczności. Ślubowanie myśliwskie.
Na chwałę polskiego łowiectwa bądź prawym myśliwym, niech ci bór darzy. Na chwałę polskiego łowiectwa bądź prawym myśliwym, niech ci bór darzy.
Po ślubowaniu sygnalistów proszę o sygnał dashboard.
Starałem się pokazać Wam fragmenty, bo oczywiście nie wszystko, nie pokazywałem parady, nie pokazywałem mszy, bo w tym czasie akurat nagrywaliśmy z Tomkiem taki materiał dla mnie super ciekawy o wabieniu jeleni byków. Czy wszystko robimy na tak zwane jedno kopyto? No nie. Chociaż trudno wymyślić coś nowego, ale akurat ta impreza była, to było połączenie trzech różnych imprez, bo to były jakieś, jakieś wydarzenia sołeckie i dożynki, no i święto kultury łowieckiej.
Kolego, w imieniu Polskiego Związku Łowieckiego za uznane zasługi dla polskiego łowiectwa odznaczam kolegę srebrnym medalem zasługi. Darz bór.
Impreza bardzo duża, nie wiem czy nie za duża, czy, czy się tutaj to łowiectwo nie utopiło, ale teraz patrząc na zakończenie, na to piękne ślubowanie, myślę, że nie. Poza tym no, uczymy się, cały czas się uczymy. Więc pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo za zaproszenie organizatorom.
Kolego, w imieniu Polskiego Związku Łowieckiego za uznane zasługi dla polskiego łowiectwa odznaczam kolegę brązowym medalem zasługi.
Bardzo serdecznie dziękujemy w imieniu wydawnictwa.
Darz bór.
I najważniejsze takie podziękowania składam tym wszystkim naszym widzom, szanownym czytelnikom, którzy zechcieli być na naszym stoisku. Ja się żegnam już z Jarocina. Do zobaczenia, do zobaczenia w Krakowie. Darz bór.